Samotność to uczucie, które dotyka każdego z nas w różnych momentach życia. Czasami wydaje się, że jest ono nie do pokonania, że otacza nas jak gęsta mgła, odcinając od świata i bliskich. Ale prawda jest taka, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami. W tradycji chrześcijańskiej wierzymy, że nasi bliscy, którzy odeszli, wciąż czuwają nad nami. Wśród nich jest Twoja matka, której miłość przekracza granice życia i śmierci. Jej troska o Ciebie nie zniknęła. Przeciwnie, stała się częścią większego planu opieki nad Tobą. Jednocześnie Kościół naucza nas o potężnej obecności świętego Michała Archanioła. Ten niebiański wojownik, którego imię oznacza któż jak Bóg, stoi na straży wiernych, gotów bronić ich przed złem i wspierać w trudnych chwilach. Wyobraź sobie, że twoja matka i święty Michał Archanioł łączą siły, by pomóc ci w walce z samotnością. Nie jest to dosłowna interwencja, ale duchowe wsparcie, które może dać ci siłę do przezwyciężenia trudności. Święty Michał Archanioł, znany swojej odwagi i siły, symbolizuje wewnętrzną moc, którą każdy z nas posiada. To ta siła, która pozwala nam wstać, gdy upadamy, iść naprzód, gdy droga wydaje się nie do przebycia. Twoja matka z kolei reprezentuje bezwarunkową miłość, która zawsze jest z tobą, nawet jeśli nie możesz jej fizycznie doświadczyć. W chwilach, gdy samotność wydaje się nie do zniesienia, pamiętaj o tej duchowej obecności. Nie chodzi o to, by wyobrażać sobie fantastyczne wizje, ale by czerpać siłę z wiary i pamięci o tych, którzy cię kochają. Kościół oferuje nam potężne narzędzie w walce z trudnościami – modlitwę. Nie jest to magiczna formuła, która natychmiast rozwiąże wszystkie problemy, ale raczej sposób na nawiązanie głębszej relacji z Bogiem i odnalezienie wewnętrznego spokoju. Poznamy modlitwę, która może pomóc Ci w chwilach samotności. Nie jest to zwykły zestaw słów, ale raczej duchowy przewodnik, który może pomóc Ci odnaleźć siłę i pocieszenie w trudnych chwilach. Pamiętaj, że walka z samotnością to proces. Wymaga czasu, cierpliwości i wytrwałości. Ale z każdym dniem, z każdą modlitwą możesz stawać się silniejszy. Nie chodzi o to, by całkowicie wyeliminować samotność z życia. To naturalne uczucie, które czasem nas dotyka. Chodzi raczej o to, by nauczyć się z nią żyć i nie pozwolić, by nas definiowała.
Twoja matka i święty Michał Archanioł, choć niewidoczni dla oczu, są symbolami siły i miłości, które zawsze są z Tobą. Wykorzystaj tę świadomość jako źródło komfortu i inspiracji w trudnych chwilach. W tradycji chrześcijańskiej modlitwa jest potężnym narzędziem duchowym. Nie jest to magiczna formuła, ale raczej sposób na nawiązanie głębszej relacji z Bogiem i odnalezienie wewnętrznej siły. W chwilach samotności modlitwa może być źródłem pocieszenia i nadziei. Oto modlitwa, która łączy w sobie wezwanie do świętego Michała Archanioła i prośbę o opiekę matczyną. Może ona służyć jako duchowy kompas w trudnych chwilach. Święty Michale Archaniele, potężny obroń wiary, stań przy mnie w chwilach próby i samotności. Twoja siła niech będzie moją siłą. Twoja odwaga niech napełni moje serce. Matko moja, której miłość przekracza granice życia i śmierci, otul mnie swoim ciepłem i troską. Niech Twoja bezwarunkowa miłość przypomina mi o mojej wartości i daje mi siłę, by iść przez życie z podniesioną głową. Boże, źródło wszelkiego dobra, pomóż mi zobaczyć światło nawet w najciemniejszych chwilach. Niech moja wiara będzie silniejsza niż samotność, a nadzieja większa niż zwątpienie. W każdym oddechu czuję Twoją obecność. W każdym kroku wiem, że nie jestem sam. Jestem częścią większej całości, połączony z Tobą i bliźnimi. Daj mi siłę, by otworzyć się na miłość, odwagę, by budować relacje z innymi i mądrość, by dostrzec dobro wokół mnie. Prowadź mnie ścieżką światła i miłości, bym mógł być wsparciem dla innych w ich samotności, tak jak Ty jesteś wsparciem dla mnie. Amen. Ta modlitwa nie jest magicznym zaklęciem, które natychmiast usunie samotność z Twojego życia. Jest raczej duchowym przewodnikiem, który może pomóc Ci zmienić perspektywę i odnaleźć wewnętrzną siłę. Gdy odmawiasz tę modlitwę, zwróć uwagę na jej poszczególne elementy. Wezwanie do świętego Michała Archanioła przypomina o duchowej sile i ochronie. Odwołanie do matczynej miłości przywołuje poczucie bezwarunkowej akceptacji i wsparcia. Prośba do Boga o światło w ciemności wyraża nadzieję i wiarę w lepsze jutro.
Uznanie, że jesteśmy częścią większej całości, pomaga przezwyciężyć poczucie izolacji. Prośba o siłę, odwagę i mądrość to aktywne kroki w kierunku przezwyciężenia samotności. Pragnienie, by samemu stać się wsparciem dla innych, nadaje naszemu doświadczeniu głębszy sens. Pamiętaj, że siła tej modlitwy nie leży w samych słowach, ale w intencji i wierze, z jaką ją odmawiasz. To nie jest mechaniczne powtarzanie fraz, ale raczej głęboka, duchowa rozmowa z Bogiem i świętymi. Praktyczne wykorzystanie tej modlitwy w codziennym życiu może pomóc w walce z samotnością, zmieniając nasze postrzeganie izolacji i wzmacniając nasze relacje z innymi oraz z Bogiem. Wprowadzenie modlitwy do codziennego życia wymaga praktyki i cierpliwości. Nie chodzi o to, by mechanicznie powtarzać słowa, ale by uczynić z nich integralną część swojego duchowego życia. Rozpocznij od codziennego, porannego rytuału. Zanim zaczniesz swój dzień, znajdź ciche miejsce i poświęć kilka minut na modlitwę. Odmawiaj ją powoli, skupiając się na każdym słowie. Pozwól, by jej treść przeniknęła twoje myśli i serce. W ciągu dnia, gdy poczujesz napływającą falę samotności, przywołaj fragment modlitwy. Może to być proste: Święty Michale Archaniele, stań przy mnie lub Matko moja, otul mnie swoim ciepłem. Te krótkie wezwania mogą działać jak duchowe kotwice, przypominając Ci o wsparciu, które zawsze jest dostępne. Wieczorem, przed snem, poświęć czas na refleksję nad dniem. Odmów modlitwę ponownie, tym razem skupiając się na tych jej częściach, które najbardziej odpowiadają Twoim doświadczeniom z danego dnia. Może to być prośba o siłę, jeśli dzień był szczególnie trudny, lub dziękczynienie za momenty, w których czułeś się połączony z innymi. Pamiętaj, że modlitwa to nie tylko słowa, to postawa życiowa. Prośba o odwagę do budowania relacji z innymi powinna iść w parze z rzeczywistymi działaniami. Może to oznaczać zadzwonienie do przyjaciela, z którym dawno nie rozmawiałeś, lub dołączenie do grupy o wspólnych zainteresowaniach. Fakt, że modlisz się o bycie wsparciem dla innych w ich samotności, może stać się inspiracją do działania. Rozejrzyj się wokół siebie. Może ktoś w twoim otoczeniu również zmaga się z samotnością.
Czasem prosty gest, jak uśmiech czy życzliwe słowo, może zrobić ogromną różnicę. W trudnych momentach, gdy samotność wydaje się nie do zniesienia, przypomnij sobie słowa modlitwy. W każdym oddechu czuję Twoją obecność, w każdym kroku wiem, że nie jestem sam. Ta świadomość może być źródłem głębokiego pocieszenia. Modlitwa ta może również pomóc Ci w zmianie perspektywy. Zamiast skupiać się na własnej samotności, zaczynasz dostrzegać, że jesteś częścią większej całości, połączony z Bogiem i bliźnimi. To poczucie przynależności może być potężnym antidotum na izolację. Z czasem możesz zauważyć, że słowa modlitwy zaczynają spontanicznie pojawiać się w Twoich myślach w różnych sytuacjach życiowych. To znak, że staje się ona integralną częścią Twojego duchowego życia. Pamiętaj jednak, że modlitwa nie zastępuje profesjonalnej pomocy. Jeśli czujesz, że samotność znacząco wpływa na jakość Twojego życia, nie wahaj się szukać wsparcia u specjalisty. Modlitwa może być wspaniałym uzupełnieniem terapii, ale nie powinna jej zastępować. Praktykowanie tej modlitwy z cierpliwością i konsekwencją może stopniowo zmieniać Twoje postrzeganie samotności. Z czasem może ona stać się nie tyle przeszkodą do pokonania, co okazją do pogłębienia relacji z Bogiem i innymi ludźmi. Święty Michał Archanioł zajmuje szczególne miejsce w tradycji chrześcijańskiej. Jego imię, które oznacza któż jak Bóg, przypomina nam o potędze i majestacie Stwórcy. W kontekście walki z samotnością, figura świętego Michała symbolizuje siłę i odwagę, których często brakuje nam w chwilach izolacji. Wzywając świętego Michała w modlitwie, prosimy nie tylko o ochronę przed złem zewnętrznym, ale także o siłę do walki z wewnętrznymi demonami, zwątpieniem, lękiem i poczuciem opuszczenia. Jego miecz może być postrzegany jako symbol prawdy, która przecina iluzję naszej samotności i przypomina o nieustannej obecności Boga w naszym życiu. Jednocześnie odwołanie do matczynej miłości w modlitwie przywołuje obraz bezwarunkowej akceptacji i troski. Niezależnie od tego, czy nasza ziemska matka jest z nami, czy już odeszła, jej miłość symbolizuje głębokie, emocjonalne wsparcie, którego wszyscy potrzebujemy. W chrześcijaństwie ta matczyna miłość często kojarzona jest z Maryją, Matką Bożą, której opieka rozciąga się na wszystkich wiernych. Połączenie tych dwóch elementów, siły Archanioła i czułości Matki, tworzy pełny obraz wsparcia duchowego.
Z jednej strony mamy moc do stawiania czoła przeciwnościom, z drugiej – pocieszenie i akceptację w chwilach słabości. W walce z samotnością ta dwoistość jest szczególnie ważna. Czasami potrzebujemy odwagi Michała, by wyjść z naszej strefy komfortu i nawiązać nowe relacje. Innym razem potrzebujemy matczynego pocieszenia, by zaakceptować siebie i swoje uczucia, nawet te trudne. Modlitwa przypomina nam również o naszej roli w większej społeczności wiernych. Prośba o siłę do bycia wsparciem dla innych w ich samotności to nie tylko akt altruizmu, to także sposób na przezwyciężenie własnej izolacji. Pomagając innym, często sami znajdujemy ukojenie i sens. Warto pamiętać, że w tradycji chrześcijańskiej samotność nie zawsze jest postrzegana jako coś negatywnego. Wielu świętych i mistyków doświadczało okresów odosobnienia jako czasu głębokiego spotkania z Bogiem. Modlitwa może pomóc nam przekształcić momenty samotności w okazję do duchowego wzrostu i refleksji. Praktykując tę modlitwę regularnie, możemy zacząć dostrzegać subtelne zmiany w naszym podejściu do samotności. Zamiast postrzegać ją jako wrogą siłę, możemy nauczyć się widzieć w niej okazję do pogłębienia naszej relacji z Bogiem i innymi. Celem tej modlitwy nie jest całkowite wyeliminowanie samotności z naszego życia, to naturalny element ludzkiego doświadczenia. Chodzi raczej o to, by nauczyć się żyć z nią w sposób, który nie odbiera nam radości i sensu życia. Poprzez regularne odwoływanie się do siły świętego Michała i matczynej miłości możemy znaleźć wewnętrzny spokój i siłę, nawet w chwilach, gdy czujemy się najbardziej osamotnieni. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, ale także nowe możliwości duchowego wzrostu. Modlitwa do świętego Michała Archanioła i wspomnienie matczynej miłości mogą stać się źródłem siły w różnych sytuacjach życiowych. Gdy budzisz się rano, pierwsze promienie słońca przypominają o światłości, która rozprasza ciemność samotności. To właśnie wtedy warto przypomnieć sobie o duchowej obecności Twoich niebiańskich obrońców. Święty Michał Archanioł, który od wieków walczy ze złem, staje u Twego boku, gotów wspierać Cię w codziennych zmaganiach. W ciągu dnia możesz napotkać różne sytuacje, które wywołują poczucie osamotnienia, trudne spotkanie w pracy, nieporozumienie z bliską osobą, czy po prostu chwile ciszy, które wydają się zbyt ciężkie do zniesienia. W takich momentach przypomnij sobie o matczynej miłości, która nigdy nie ustaje.
Ta miłość jest jak ciepły płaszcz, który otula cię w najchłodniejsze dni. Wieczorem, gdy dzień dobiega końca, jest czas na refleksję. To moment, by podziękować za otrzymane łaski i prosić o siłę na kolejny dzień. Święty Michał Archanioł i Twoja Matka w niebie nie przestają czuwać nad Tobą, nawet gdy śpisz. Pamiętaj, że Twoja modlitwa ma realny wpływ na rzeczywistość. Nie przez magiczne działanie słów, ale przez przemianę Twojego serca i umysłu. Gdy prosisz o siłę, otrzymujesz ją poprzez głębsze zrozumienie swojej wartości. Gdy prosisz o odwagę, znajdujesz ją w sobie poprzez zaufanie Bożej opiece. W tradycji chrześcijańskiej wierzymy, że każda szczera modlitwa zostaje wysłuchana. Czasem odpowiedź przychodzi w nieoczekiwany sposób, poprzez przypadkowe spotkanie, przez słowa usłyszane w odpowiednim momencie lub przez wewnętrzne przekonanie, że nie jesteś sam. Święty Michał Archanioł, który prowadzi niebiańskie zastępy, przypomina nam o sile wspólnoty. Nie jesteśmy stworzeni do życia w izolacji. Każdy z nas jest częścią większej całości, połączony niewidzialnymi więzami z innymi ludźmi i z samym Bogiem. Matczyna miłość z kolei uczy nas, że nawet w najgłębszej samotności jesteśmy kochani. Ta miłość nie zależy od naszych osiągnięć czy porażek. Jest stała i niezmienna, jak gwiazdy na nocnym niebie. W chwilach zwątpienia, gdy modlitwa wydaje się trudna, pamiętaj, że sama chęć modlitwy jest już formą modlitwy. Twoje pragnienie bliskości z Bogiem i świętymi jest dowodem działania łaski w Twoim życiu. Niech ta świadomość duchowej obecności i opieki towarzyszy Ci każdego dnia, przypominając, że prawdziwa samotność nie istnieje dla tych, którzy otwierają swoje serca na Bożą miłość i opiekę świętych.